Jedziemy. Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. O, jeszcze raz. Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Dzisiaj razem z kolegami jest ze mną Remik, jest ze mną Tomek, alias Misiek.
Witajcie.
Cześć.
Hej.
W serii luźnych opowieści z kanapy odpowiadamy troszeczkę na pytania, które zadawaliście ostatnim razem i obecnie. Parę pytań się pojawiło do nas, więc chętnie odpowiemy oczywiście na te pytania.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
No, no, sytuacje są różne. No, nie, no, mnie, mnie też jeszcze nie przegoniono nigdzie z placu. Zawsze ten samochód e, udostępniono. Parę razy się nie udało wykonać jazdy próbnej, bo auto na przykład zgasło, albo bo, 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 bo co, bo nie zgasło, bo, bo się popsuło. Gościu paliwo skończyło, nie?
No,
Dwa razy, dwa, dwa razy ze sprzedającym, no, wpychałem samochód na miejsce, na placu, <laughs> bo prosiłem, żeby wyjechał na środek, żeby było łatwiej zdjęcia porobić, obejrzeć go i tak dalej.
tak, żeby był dostęp dobry.
Tak, tak. No i potem już się nie udało wrócić, no i żeśmy wpychali ten samochód. No, no, czasami też tam opowiadałeś, opowiadałeś raz, że tam na takiej głębokiej rezerwie, to ja też na głębokiej rezerwie raz, no pan mnie wziął na drogę polną, jeepem Wranglerem i mówi, jedź pan najwyżej, wrócisz pan na piechotę, ja sobie dopchnę, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> No,
Nie, no to to jest właśnie śmieszne. To...
no, wró, no, wró, no wróci, wró, wróciliśmy i, i jeszcze, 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 jeszcze jedno opowiem. Pojechałem oglądać naprawdę, naprawdę, naprawdę fajne auto. I słuchajcie, ono było gdzieś za, za trzy i pół stówki, trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych brutto.
Mhm.
<clears throat> Dwuletnie. Nie chciałem wykonać jazdę próbną, no i się nie udało, bo auto nie miało przeglądu.
No to się zdarza
To się zdarza.
Za,
często, tak.
Tak.
pan, pan, za, pan, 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 pan zapomniał, pan zapomniał o, o, o przeglądzie i no i kurde, no i, i, i sorry, no. Miał być piękny, ładny, ale też był już szpachlowany, poprzecierany mimo dwudziestu tysięcy przebiegu.
Mhm.
No, a, a propos jazdy próbnej, bo właśnie mi się przypomniała taka fajna historia. E, oglądałem też jakieś, no jakieś Audi to było, już nie pamiętam. Chyba, chyba A sześć czy coś takiego. dwa tysiące czternasty albo piętnasty rok. No nieważne. E, w każdym razie zrobiłem całe oględziny, wszystko tam cacy, no i mówię, to jedziemy na jazdę próbną, przejadę się. Nie, proszę pana, ja nie udostępniam samochodu, <clears throat> ja prowadzę. Mówię, no wie pan, no, chciałbym go jakoś sprawdzić.
Ja prowadzę, pan wszystko wyczuje. No dobra, no to siadłem obok, no wyczuję, nie wyczuję. No wiadomo, lepiej prowadzić, wtedy masz to, to czucie w kierownicy, tak?
Tak. No czuje się po prostu ten samochód, no.
Tak jest. No i spokojnie jedziemy sobie, przyspieszamy, no gościu wyluzowany, gada, trzyma jedną ręką cały czas kierownicę i sobie tam gada, gada. Ja tak w pewnym momencie mówię, panie, no a może pan puścić na chwilę tą kierownicę?
A za chwilę kierownica puchu.
Ta, nie, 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 to nie było nawet to.
<laughs> Czy ściągnęła?
Mówię, no, nie, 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 ale proszę, no proszę troszkę zwolnić, niech pan puści. No ale o co panu chodzi? No proszę puścić kierownicę. No, puścił kierownicę. Od razu. No to, to była chwila momentu. Mówię, dobra, dziękuję, skończyliśmy jazdę.
No.
No już wtedy, już wiedziałem, dlaczego nie chciał, abym jechał na jazdę próbną.
Już nie chciał. Tak. No to zdarzają, mi się też zdarzają takie sytuacje, że rzadko, bo rzadko, ale faktycznie tak nieraz jest, że sprzedawcy nie chcą udostępnić samochodu, mówią, że jazda, no dobrze, ja jadę i tak dalej, no bo mówi, no ja podchodzę tak, że skoro samochód jest mój, to ja wykonuję nim jazdę, jak będą, nie wiem, pieniądze na stole, auto jest sprzedane, wtedy sobie jeździcie ile chcecie, no nie?
Tak jest.
No, co mu zrobić?
Wiesz, no,
No, no ma do tego prawo, no nie? No
Oczywiście, no, jest,
oczywiście, że tak.
nie chce, no to nie chce, no nie?
jest właścicielem.
No to jest właściciel, na siłę go nie zmusimy. No czasem są też sytuacje, tak jak już nieraz opowiadaliśmy, że jak sprawdzamy samochody sprowadzone z zagranicy, ładnie, pięknie w ogłoszeniu samochód już przygotowany, zostaje tylko rejestracja i tak dalej, przyjeżdżamy, nie mamy nic. Nie ma polisy, nie ma ubezpieczenia, nie ma tablic, nie ma niczego, jazda, no nie?
Nie można z placu wyjechać, no to wiesz.
Nie ma jak z placu wyjechać, no jazda. No wie pan, ja panu dam tablicę, niech pan sobie jedzie, no nie? Ja mówię, wie pan co, to niech pan da tę tablicę i ja się z panem pojadę, no nie?
Nie.
A nie, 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 ja nie będę jeździł, bo wie pan czym to grozi, jakie są mandaty. Ja mówię, wiem, dlatego mówię, no co robimy w takiej sytuacji? Pan bierze to na klatę i jedziemy, no bo ja mówię, ja też nie wyjadę z placu, no nie?
Nie.
Nie, no to nie, no to robimy króciutkie tutaj na placu manewry, które da się wykonać i tyle, i na tym kończymy. Wiadomo, że no ładnie, pięknie jest w ogłoszeniach i ludzie sobie z tego też sprawy nie zdają, bo nieraz już się spotkałem z takimi sytuacjami, oglądając jakiś samochód na placu. Nie tak dawno e, przyjechała rodzinka, e, samochód dla córki. No i jak? No samochód stoi na placu, oczywiście sprowadzony, no pooglądali, ładny, ładny, no podoba Ci się, tak, tak, super, ładne, piękne auto, no oho, ho. No to co? No to chcielibyśmy się przejechać. Nie ma problemu, ja patrzę, facet przynosi polskie blachy, no nie? Zakłada jakieś tam na tych, macie, jedźcie tego, no nie? No i tak, oni, wiadomo, emocje, wszystko tego chcą kupić. On z nimi nie jedzie. Daje im samochód, powierza, zero papierów, zero wszystkiego, nie ma nic. Puszcza ich, no nie? Nie daj Boże, cokolwiek się stanie, no ci ludzie chyba nie są świadomi, jakie by były tego konsekwencje. No masakra przede wszystkim, no nie?
No wiesz, działają w emocjach, bo to jest ta adrenalina w chwili, w chwili zakupu.
Tak. No i to jest tak. I to jest takie wypuszczanie, wracanie i tak dalej. Więc tutaj zawsze mówię, przestrzegam i sprawdzajcie to i bądźcie, mówię, ostrożni i czujni, nie dajcie się Bo nieraz można sobie naprawdę zrobić biedę, a takie sytuacje się zdarzają. Zwykła nawet jakakolwiek kontrola, a zresztą policja też wie, jakie samochody są na komisie, jakie blachy zakładają komisiarze. I tak nieraz już też miałem, a nie, masz blachy tego, yy, jedź jak coś, to ja mówię, nie, ja nie będę, nic się nie bój, tu policja, no, wszyscy mnie znają, powiesz, że jesteś ode mnie z komisu, no nie?
No.
Powiedz, że jesteś ode mnie z komisu, nic ci nie zrobię. Ja mówię, wiesz co, nie, ja mówię, wolę sobie oszczędzić, mówię, takich sytuacji, jeżeli chcesz, wsiadaj, ja siadam obok. No i w tej sytuacji, no okej, no nie, no, no nie podejmujemy takiego ryzyka, jak chcą, to jeżdżą, jak nie, to nie. No, parę razy zdarzyło mi się też, jak ktoś jakoś tam miał, no już takie samochody, no nie wiem, można powiedzieć, że sportowe albo bardzo drogie, no to czasem też tam niektórzy sprzedający mówią, że tam, no jeżeli on może, no to on by chciał wykonać tą jazdę. Oczywiście wszystkie polecenia i tak dalej wykona, o których mu, o którego poproszę. No to tak robimy i tak, no lepiej zrobić taką jazdę niż nie zrobić żadnej, no nie?
Nie, ładnie.
No bo wiadomo, w takich sytuacjach lepsze to niż nic.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Dobra, kolejnym pytaniem, jakie jeszcze do nas mieliście, to czym się zajmujemy poza pracą w motokontrolerze? Jakie są nasze pasje, zainteresowania poza motoryzacją? Czym się zajmujemy? No to zależy, no powiem szczerze, no ja yy, oprócz tego, że tutaj pracuję, no to pracuję też w innej firmie yy, i jestem metrologiem, a dokładnie pracuję w kontroli wymiarowej na maszynie pomiarowej w przemyśle lotniczym. Więc <laughs> nie do końca branża motoryzacyjna, no ale, ale coś tam po części związane. Yy, I co? Czy to jest pasja? Poza taka moja ta branża lotnicza? Niekoniecznie. To jest po prostu moja praca, wyuczony zawód. Yy, Jestem po studiach, skończyłem mechanikę i budowę maszyn lotniczych, kiedyś Wam o tym mówiłem, więc, więc pracuję po prostu w swoim zawodzie, wykonuję swoją pracę. Jest to, no niektórzy powiedzą, nudna praca, bo to jest typowo praca przed maszyną, pisanie programów, mierzenie sztuk i tak dalej, więc osiem godzin przed biureczkiem. Natomiast powiem szczerze, motocontroler to jest taka odskocznia.
Bo zawsze sobie pojadę, pozwiedzam różne rejony mojego województwa i nie tylko. Poznaję różnych ciekawych ludzi, mam okazję z różnymi ludźmi porozmawiać, powymieniać jakieś doświadczenia, pojeździć sobie ciekawymi samochodami, więc to, powiem szczerze, jest taka, taka dla mnie odskocznia, a zawsze motoryzacja była moją pasją, siedzę w tym, lubię to od małego, więc stąd też tutaj jestem i to robię.
No jeżeli chodzi o mnie, no jeżeli chodzi o pasję, no to chyba tak samo jak Tomek, no motoryzacja, no to nie potrafię niczego innego <clears throat> powiedzieć. Też, on też zawsze od dziecka motoryzacja. Jeszcze do niedawna wychodził tygodnik Autoświat. Pewnie pamiętacie, nie?
Mhm.
No, no to tam prawie od pierwszego numeru miałem wszystkie, co tydzień kupowane.
No ale to świat dopiero dwa lata temu chyba
No.
No, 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 no jak się skończyło, no to już się skończyło, nie?
zamknęli, tak? No, tak.
Ale po prostu i od dechy do dechy za każdym razem. <clears throat> W pierwszy dzień, jak brałem w kiosku, to innego. No motocontroler, no to też <clears throat> moje drugie zajęcie dodatkowe. Na co dzień pracuję w branży wydobywczej, w górnictwie. Jestem inżynierem górnikiem i pracuję w kopalni po prostu. Kiedyś pracowałem w kopalni podziemnej cztery lata. Trochę wydobywałem miedzi, trochę gipsu, trochę anhydrytu. Aktualnie piasek kwarcowy na szkło. Więc górnictwo, no to, to taka moja druga miłość po motoryzacji, to, to, to właśnie, to właśnie górnictwo, nie? No i tyle, nie? Misiek, jak u Ciebie?
No cóż, no jak, to jak wszyscy, no nie jesteśmy ludźmi przypadkowymi. Wszyscy w jakiś tam sposób do tej motoryzacji ciągniemy, tak? Tak samo ja, jest to, jest to też moja pasja, <clears throat> jest to moje hobby od dzieciństwa, które w pewnym momencie mojego życia stało się również moją pracą. No to już od kilku lat, nie mówię o motokontrolerze, ale, ale od kilku lat tam prowadziłem swoją działalność. Zajmowałem się sprzedażą części samochodowych. I samochodów też od czasu do czasu również. To taka, takie moje zajęcie było, jedno z zajęć. <laughs> Dodatkowo też jest to takie moje hobby. Pracuję w branży muzycznej, koncertowej. Robię koncerty, można to tak powiedzieć, robię, nagłaśniam, obsługuję, robię zaplecze koncertowe, jeżdżę z zespołami. No taka to też jest hobby. No i oczywiście motocontroler, moje, moje takie zajęcie, które traktuję jako taki wentyl w tym wszystkim, bo no, czasem właśnie wymaga to nasze takie zabiegane życie, życie Odpoczynku, takiego odpoczynku według mnie takiego spuszczenia powietrza z głowy. No wtedy sobie jadę, testuję samochód, badam sobie to, rozmawiam z ludźmi, kontaktuję się, nawiązuję nowe znajomości. Jest to taka odskocznia od wszystkiego. Bardzo, bardzo fajna rzecz.
Polecamy wszystkim.
Polecamy.
Tak, <laughs> dokładnie.
Jak najbardziej.
Jak
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po W I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
jeżeli ktoś chce, zapraszamy. Dobra, na dzisiaj kończymy. Tyle pytań do nas. Jeżeli macie jeszcze jakieś, pytajcie, zadawajcie, zostawiajcie komentarze, nawet pod tym filmem, czy pod filmami, które tam oglądacie. My te pytania zbieramy i postaramy się oczywiście na wszystkie odpowiedzieć. I widzimy się w kolejnym odcinku z luźnych pytań do nas, z kanapy. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.
Cześć, na razie, hej.
Dziękujemy. Cześć.